Są takie zawody, które znajdują się na granicy dwóch światów: artystycznego i czysto technicznego. Niewątpliwie do tej grupy zaliczany jest stroiciel fortepianów i pianin. Osoba zajmująca to stanowisko zajmuje się głównie strojeniem pianina i fortepianu, ale myliłby się ten, kto uważa, że na tym koniec. Stroiciel fortepianów i pianin zajmuje się nimi niemal jak dziećmi. Poza strojeniem odpowiedzialny jest również za stan techniczny i muzyczny instrumentu. Zna wszystkie jego części składowe oraz dobiera odpowiednie materiały do jego naprawy. Naprawą bowiem również się zajmuje, a także renowacją uszkodzonych instrumentów. Ponadto do jego zadań należy ustalenie przechowywania i transportu instrumentów. Praca ta wykonywana jest w środowisku artystycznym, samodzielnie, w zamkniętych i wytłumionych pomieszczeniach. Stroiciel fortepianów i pianin powinien mieć bardzo dobry słuch. Osoba, która go nie posiada, nie może uprawiać tego zawodu. Przydatne są również dokładność, opanowanie, zdolności manualne i muzyczne oraz koncentracja. Stroiciel fortepianów i pianin ma jedną kwalifikację zawodową. Jest nią strojenie fortepianów i pianin. Aby ją uzyskać, należy skończyć trzyletnią szkołę zawodową dla osób, które skończyły gimnazjum i szkołę muzyczną. Stroiciel fortepianów i pianin może mieć również wykształcenie średnie w zakresie technik budowy fortepianów i pianin po ukończeniu dwóch dodatkowych kwalifikacji i liceum ogólnokształcącego. Stroiciel fortepianów i pianin może pracować w teatrach, operach, filharmoniach, w zakładach naprawczych i konserwacyjnych instrumentów, jak również może prowadzić własną działalność, a także być rzeczoznawcą i wyceniać instrumenty. Należy jednak pamiętać, że jest to praca dla osób z pasją. A teraz przyjrzyjmy się pracy stroiciela fortepianów i pianin.
Moja przygoda ze strojeniem pianin, fortepianów zaczęła się już w dzieciństwie od przyglądania się pracy mojego taty, który pracował w tym zawodzie. Najpierw były to dziecięce fascynacje, ciekawości różnymi śrubkami, mechanizmami tych instrumentów. A później już, gdy byłem w szkole muzycznej, tato mi troszkę rozregulował pianino w domu. Musiałem parę dźwięków poprawić i to takie było najpierw na 5 minut, potem na 15 minut. Jak miałem coś do poćwiczenia na pianinie, najpierw musiałem sobie parę dźwięków nastroić, żeby się dało grać. Rozwijało się to w taki sposób, że już na studiach na ostro zostałem <laughs> wzięty w obroty przez tatę do ćwiczenia tego strojenia i napraw regulacji. No i po studiach w 1999 roku zatrudniony zostałem w Szkole Muzycznej w Rzeszowie jako stroiciel. Później jeszcze w 2001 roku doszła Filharmonia w Rzeszowie do tego. A w międzyczasie przeszedłem taki kurs w Steinway Academy w Hamburgu, który przygotowywał stroicieli do tego, żeby w jak najdoskonalszy sposób potrafili przygotować instrument do koncertów, do prób, po prostu oddać go w jak najlepszym stanie do użytku pianiście. No i tak to się poskładało, że pracuję w tym zawodzie już, można powiedzieć, 15 lat. Na początku zaczyna się od przeglądu mechanizmu młoteczkowego i tłumiącego, od wyrównania klawiatury, zrobienia wszelakich regulacji, a następnie dochodzi do strojenia, które w instrumentach często strojonych, tak jak w filharmonii czy w studiu nagrań, to może zająć pół godziny, może godzinę, a w instrumentach, <clears throat> które dawno nie były, że tak powiem, dotykane przez stroiciela, może to zająć dużo więcej, 2-3 godziny, czasem trzeba za dzień, dwa przyjść ponownie poprawić. Z narzędzi, niewiele tych narzędzi jest, jest klucz do strojenia, kamerton, kilka klinów i najdoskonalsze narzędzie ludzkie ucho. Do kamertonu ustawia się pierwszy dźwięk i resztę już dopasowuje się do tego dźwięku, który już mamy ustawiony. Tutaj właśnie największe zadanie ma ludzkie ucho do spełnienia. Dla stroiciela bardzo ważna jest również umiejętność gry na instrumencie, czyli przynajmniej szkoła pierwszego stopnia. Dobrze by było, żeby ktoś, kto zajmuje się tym zawodem lub chciałby się zająć, żeby był po takiej szkole. Żeby zacząć stroić na profesjonalnym poziomie, potrzeba kilka lat, te 6-7 lat poświęcić na to, żeby dojść do takiego poziomu, by można było powiedzieć, że ok, jestem w stanie nastroić instrument do koncertu czy do nagrań z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że jest przygotowany, pianista może siadać i grać. Praca stroiciela na pewno przynosi mi satysfakcję.
W momencie, gdy siądę czy na sali koncertowej, w szkole muzycznej, w filharmonii, czy posłucham nagrania wykonanego w studiu, że jest to instrument przygotowany przeze mnie. Dużą satysfakcję też przynosi przygotowanie instrumentu u osób prywatnych w szkołach muzycznych, w przedszkolach zaniedbanych, które stały kilka lat nieruszane i po poświęceniu kilku godzin na doprowadzenie go do stanu jak najlepszego, naprawdę słychać, że to działa, gra i to przynosi satysfakcję mi osobiście na pewno.